Octavia 2 ześwirował licznik. Zaczął gubić pamięć ze średnimi z godziną. Sprawdziłem napięcia. Napięcia teoretycznie były na wtyczce licznika, ale podpiąłem żaróweczkę, która tam leży. Żaróweczka się nie zapaliła, napięcia siadły. Mówię sobie, aha, jest to bezpiecznik, który jest w tej skrzynce. Mówię, pewnie skrzynka zamokła. Zdjąłem skrzynkę, skrzynka wygląda ok, ale tam rzuciłem okiem trochę niżej i zobaczcie, co znalazłem. Tutaj jest obudowa akumulatora w tym miejscu. No i to jest przewód dokładnie ten, który zasila nam licznik. Tu coś jeszcze jest podtarte, ale to no muszę to naprawić i będzie działać. No tu jest obudowa akumulatora, nie? I no delikatnie dotykało przez te ileś lat, aż przetarło. Będzie chodzić. Już myślałem, że to licznik, ale nie. Trzeba poszukać dobrze, sprawdzić te napięcia i się znajdzie.